Cześć, witajcie, z tej strony Neon. Eee, to <laughs> kolejny odcinek na moim kanale. Eee, dzisiaj eee, wy już widzicie pewnie, co się zmieniło w moim akwarium. Zaraz wam o tym popowiadam i popowiadam wam parę rzeczy, co robią moje mieczyki. A więc przechodzimy do odcinka. Eee, do mojego akwarium, jak widzicie, zawitał już korzeń. E, zrobiłem w nim e, dziury e, z moim tatą. Jedna no, dziura jest tutaj, grota, druga grota jest tam w czubku, tam wejście gdzieś dotąd jest, ona jest dość długa. I druga grota jest tam, tam się, tam jest takie wejście gdzieś dotąd też. No nie ma około dziesięć centymetrów, że zbrojniki tam miały na luzie wejść. Znaczy wiecie, zbrojniki są i tak większe, ale myślę, że moim to na razie wystarczy. A potem jak już będą większe, to mogę będą składać i krowy korzeniu tam jakoś sobie poradzą, bo one, zbrojniki, myślę, że są mądre. Tak, nie uwierzycie, co robią moje samice mieczyka. Po prostu e, jedna samica jest tak dziwna, że chce się bić z każdą inną samicą. Normalnie przepływa jakaś inna samica obok niej i ona się najeżdża i od razu ją atakuje, nie? No, e, jeszcze nigdy nie doświadczyłem w moim akwarium walki samic, więc to było na mnie mega zdziwienie. Na początku walczyła z tą, tylko najpierw muszę znaleźć tą samicę. Nie będę stukał znowu po to akwarium, bo tak nieładnie. No tam jest krzak, na z boku siedzi tam. Nie widać. Tam, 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 tam. E, jest też kotnik. W kotniku siedzi mieczyk. <clears throat> Znaczy, myślę, że nie wiem, czy on urodzi, bo on jakoś tak się miota fest. Mocno. Ale myślę, możliwe, że urodzi, możliwe, że nie. Po prostu ma duży brzuch i przełożyłem go, ją, ją, to jest pani mieczyk. Bo po prostu siedziała za krzakami, cała najeżona i no, <clears throat> i nie wiem, myślę, że widzicie teraz samca jak zaloti. <laughs> To jest niemożliwe, to jest najlepszy samiec, jakiego miałem kiedykolwiek. Eee, zbrojniki sobie już oczywiście e, te, e, jak się nazywa, groty zajęły. Samiec sobie zajął tą tu na górze. Tutaj sobie siedział wczoraj cały wieczór. Dzisiaj już na razie, dzisiaj na razie pływa sobie ładnie, a nie siedzi w żadnej grocie. Normalnie sobie usiadł, głowę sobie wystawił, sobie tak siedział, nie? Eee, <clears throat> I tak, co do tych molinezji wczorajszych. Eee, urodziło ich się, <clears throat> złapałem ich trzynaście, znaczy czternaście złapałem. czternaście molinezji są wszystkie w moim akwarium.
E, <clears throat> mo-, mm, no, było ich czternaście i do tego chyba jeszcze osiem czy siedem mieczyków. I tak wszystkie nie wyłowiłem, bo tam jeszcze, tam z tyłu w tych krzakach jeszcze dwa pływały. No. E, mają, i wszystkie weszły do małego akwarium, ryby się z nim zaprzyjaźniły, pływają sobie z nim normalnie. Myślę, że wszystko jest spoko. Co mam jeszcze opowiadać? Zbrojnik zaczął pływać za samicami. I to mo-, dość mocno. E, tylko jakoś widzi, to ją od razu odgania, albo po prostu wczoraj sobie siedział w dziupli i jakaś do niego podpłynęła. To on wyszedł i czekał, aż ona tam wejdzie, więc wiecie, coś, coś się może zacząć, zacząć dziać. Może jakieś młode zbrojniki będę miał. Chciałbym, żeby na kamerze pokazano, pokazała ta... Ups. Chciałbym, że na kamerze ta... Mm, ta te samice się trochę pobiły, bo to fajnie wyglądało. Chodźcie wszystkie. I nie wiem, gdzie jest ta samica teraz, która tak się biła. O, tu jest. To jest ta samica. Ona atakowała inną tam samicę. Tylko na razie nie wiem, jakoś spokojna jest. W ogóle to... Szczerze to ja nie wiem, o czym mam prowadzić filmiki, naprawdę. Jakby było dobrze, jakbyście byście mi w komentarzach dawali jakieś pomysły, nie? Byłoby super, super. Na przykład mogę nazwać, nagrać filmik o mieczykach. Na przykład po co mieczykowi miecz. Nie wiem, możecie ktoś nie wiedzieć. Nie wiem, mogę nagrać o malinezjach. Coś tam poczytam, dowiem się o gupikach. Tylko o gupikach będzie ciężko, bo jest tyle ras gupików. Ja nawet nie wiem, jakie ja mam w akwarium. Wiem tyle, że mam Endlera Tigery, mam e, Dumbo Pawioczko i mam Red Albino jednego samca, który teraz pływa za samicą e, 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 tego. E, Tiger coś tam. No. Aha. Nice. Głupi ten jakiś mieczek, ten, ten e, gupik jest. No, myślę, że coś by tu się z tym oknem zrobić za sobą, bo widzę, że słabo widać. Czekajcie, muszę spróbował tak zrobić. Jakbym to zasunął. Tak zasunął, to może to coś dało. Dawaj to coś.
Jest minimalnie, o jest, jest o wiele lepiej według mnie. E, szczerze, to w moim akwarium się nic ciekawego na razie nie dzieje, poza tym korzeniem. Według mnie bardzo pasuje do akwarium. Zrobiłem go idealnie. Przyczepiłem go na razie na gumkach, recepturkach. Jeszcze nie na gumkach, recepturkach, tylko na tych długich gumkach. Żeby po prostu się przytrzymywał. Na razie jak się namoczy, potem będę mógł chyba odczepić, tak myślę. W ogóle wiecie, co jest dziwne? Że samiec mieczyka nie wie, że drugi samiec, który jest, był samicą, znaczy był po prostu mały i mu nie rosnął miecz. I teraz mu wyrasta miecz, jeszcze go nie ma i samiec pływa za, tak jakby za samcem, nie? Który nie ma miecza. Więc trochę bez sensu. Myślę, że <clears throat> ten mieczyk tam młody powinien mieć, bo ma taki duży brzuch. Jakoś tam strasznie w tym jest niespokojno w tym kotniku. Nie, zobaczymy. O, zbrojnik idzie do dziupli swojej. Wezmę trochę pokażę, a nie. Tak z daleka to się tak nie nagrywa. Tak się nie nagrywa. O, już samica obok zbrojnika. O, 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 już, już, już. Już, już, już. Uciekli. Tam jest z tyłu. Samiec. Z tyłu. Gdzie? Porożeż ma ładne. Ho. No, tu jest jedna dziupla. Tam taka do środka. Tu jest druga. Tu, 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 tu. Tu się odbija światło strasznie. Tu jest druga. Aż telefon zamoczyłem w wodzie. I trzecia jest tutaj. Tutaj. Widać teraz. Tu jest trzecia dziupla. To jest chyba największa i najgłębsza, więc tej pewnie będę składać ikrę. Potem jak już będzie, e, będę składać ikrę, to wystarczy, że wezmę to akwarium, przesunę te małe, telefon sobie tam wcisnę i zacisnę go po prostu i on będzie nagrywał, jak zbrojniki na przykład składają sobie ikrę. A w moim akwarium nic się nie zmieniło, oczywiście ta lampa, która wszystko ślepi. O, no. Molinezję może jakieś zobaczę. Tu są molinezje. To białe to na przykład to jest molinezja. Tu jest kolejna molinezja.
Zbrojniki na razie. Tam z tyłu sobie chodzi samiec. No, bardzo spoko wszystko wygląda. W ogóle wiecie o tym, że ta roślina tutaj, ta wielka tu, ona wypuściła taki wielki jakiś patyk czy coś i tu rosną kwiatki. Na tym sobie kwiatki rosną normalnie. To są normalnie białe kwiatki. Nie wiem, czy to jest normalne przy tej roślinie. I tu kolejne kwiatki rosną jej. A tu jest ta grubiutka samica. Nie wiem, czy ona będzie rodzić. Widzicie, jak zachowuje się, jakby miała rodzić, na serio. Tak się zachowuje według mnie. To jest jakiś kolejny zbrojnik. Tu jest samiec e, Tigera. Gupik Tiger. Jak to się nazywało? E, Tiger coś tam. O, o, jest ma... Młode mieczyki tu są. Gdzie mojego mieczyka? Muszę złapać go jeszcze. Tak wygląda akwarium z góry. Może kiedyś pomyślę jeszcze nad jakimś większym akwarium, a mi się ręka trzęsie. Myślę, że na razie jest wszystko spoko, spoko w nim. Tutaj wygląda z daleka. Pokrywy na razie nie mam. Nie mam y... Pokrywy też widzicie teraz, że pokrywy nie mam założonej. Po prostu woda się tak nagrzewa, że potem ta woda jest tak gorąca. Wczoraj było dwadzieścia osiem stopni woda, nie? Ile takich neonów, które lubią na przykład dwadzieścia pięć stopni max. Na przykład ta woda nie była odpowiednia. Zbrojniczek. Malutki, ten jest malutki, ten ma chyba sześć centymetrów. Jest mini. Ten samiec ma dziewięć chyba, czy osiem. No, ten samiec już by tam od, podobno od ośmiu centymetrów mieczyki mogą ze sobą kopulować. Znaczy tarłę mieć, tak, tak mówi, tak mówi. To jest samiec zielony. Ładny, ale pewnie zaraz zostanie pogoniony przez tego czarnego dużego. Przez tego króla szefa, jak tam ktoś to nazywa. Król akwarium teraz cały czas goni za tą dużą samicą tu. <laughs> Nie wiem, czemu tylko za nią cały czas goni. Znaczy nie tylko za nią, ale większość za nią czasu goni, bo nie, ona jest jakaś największa i najbardziej mu się podoba. No, kolejny zbrojnik. Patrzcie jakie. O, to są te gupiki wszystkie. Miałem je na sprzedaż, ale się <laughs> rozmyśliłem się.
No zbrojnika nie ma. No to cały czas siedzi na tym kotniku, a tutaj samicy. Nie, ten kotnik ma wysokość dziesięć centymetrów, to on ma takie... No jest na więcej niż połowę od niego, to ma sześć może. I znowu ślepi. Dobra, już bawiła się. O, samiec idzie do... O, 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 o! Tego potrzebowałem na filmie. Jak samiec wchodzi do nory. O, wyszedł, kurde. Mógłbyś tam posiedzieć jeszcze chwilę. Bo coś ciekawego się wzięło. Coś znowu będzie długi odcinek, a nie miałem o czym nagrywać, szczerze. Ja sobie tutaj teraz usiadł od dołu. A mógł tam posiedzieć, ale widzieliście, przynajmniej widzieliście na oczy, jak on sobie tam wchodzi. Wczoraj tak sobie siedział i to nam pilnował cały czas tej, tej nory sobie pilnował. Już, już zostać tatusiem będzie pilnował ikry. Ale brakuje mi tego, że ta samica nie chce trochę powalczyć, bo ja bym to chętnie nagrał. Tą niegrzeczną samicę. Tam jest samiec. Nie, to, to jest samica, tam jest taka duża samica z tyłu. Tam jest. Tu jest kolejna samica. Samiec sobie nie wiem, gdzie nawet jej poszedł. I tu jest trzecia samica. A, samiec... Nie, czekajcie. To był samiec tamten na kotniku, tam z tamtej strony. Tu jest samica. Siedzi sobie na filtrze. Tam sobie siedzi. No, ogólnie to... Nie wiem, czemu czas, cały czas gadam ogólnie. <laughs> O, samiec idzie. Byś usiadł do tej dziupli, a nie... O, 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 idzie, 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 idzie. Ale manewry robi. Tu jest z drugiej strony. Może sobie wejdzie do tej dziupli zaraz z powrotem. Posiedzimy tak chwilę jeszcze. Do piętnastu minut dojdę i kończę, myślę. I tak długo ten filmik trwa. Jeszcze tak długiego filmiku nie miałem. Poprzedni chyba trwał trzynaście czy czternaście. Z wyławianiem Molinezji. Molinezji ogólnie bardzo ładne. Podrosnę. Podrosną, podrosną mi. I ja to wpuszczę tego akwarium. Tu będę miał spoko. Bardzo spoko. O, samica znowu ta. Ta tutaj jest, ta, ta co się biła. Na razie sobie tam rośliny je, znaczy dziubie. Nie, to jest ta. To jest ta większa tutaj. Ta jest już ładna ta samica. On się tylko najeżdża jak jakaś obok niej przy... O, tu jest samiec, który się strasznie boi wypłynąć. Bo ten duży go goni. Zaraz zobaczycie. Możecie czy będziecie świadkami. Tu jest. Tu jest ten samiec. On jest bardzo ładny też. Już duży. Ogon mu urosnął. Znaczy miecz. Jaki ogon? Mieczyk. Duży miecz ma.
No, no, samic się nawet boi, bo jest już tak wystresowany, że... Tu jest kolejny ten samiec zielony. Jeszcze jeden gdzieś tam z tyłu samiec jest, on też jest schowany. No i ten samiec dominujący jest strasznie... Strasznie jest... Zażar... Walkę zażartą. O, teraz sam się biją. Ja zielony z tym mniejszym. Znaczy z tym większym od niego, ale on się go boi. Tego mniejszego. No już go pogonił. Zbrojnik sobie tam od dołu siedzi samiec. Nie wiem, czy do dziupli nie chce wejść. Dobra, już szesnaście minut trwa filmik, więc myślę, że to koniec na dzisiaj. Jeszcze kiryska na koniec pokażę. Nabrał sobie powietrza. Teraz schodzi na dół. No myślę, że to już koniec na dzisiaj. Zbrojniki mają się super. Myślę, że w dziuplach będą siedzieć sobie. No, to to chyba. No.